Cześć, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Stronghold Crusader, to jest czwarty odcinek. No i zapraszam was do oglądania. Nie wiem, z czym przyjdzie mi się zmierzyć. Szczerze mówiąc nie pamiętam. Ale dobra, zaraz zobaczymy. Okej, gra się już załadowała.
Witaj, panie, pustynia czeka na ciebie.
Szlak krzyżowca, stary przyjaciel. Okej, lecimy. I mamy... Aha, wieprz, no dobra. Co my tu mamy? Wieprz ma 2000 złota przewagi i widząc z tego, co mogę wywnioskować, jest na wzgórzu. Ale za to nie ma za wiele tych oazy do budowania. Dobra, w takim razie lecimy. Gra na 20 i tak, szybciutko spichlerz. Tradycja, jakieś składy zapasów, targowisko, kilku drwali. Nie za wiele, bo tutaj on ma swoją siedzibę i on mi będzie bardzo uprzykrzał życie. Dobra, myślę, że tutaj zrobię drwali po prostu. Kupię drewno. To może nie być dobry pomysł, no ale... Dobra, i teraz tak. Gospodarka jak najszybciej, ponieważ on tutaj też się może budować, więc lepiej tutaj mu zająć miejsce.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Można. Przecież widzę. Dobra, nie
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
w chuja mnie robisz, koleś. Dobra, dwa chmiele. Lajtowo. Tu zrobię mały posterunek do obrony tych moich włości.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Nie mogę. Ryly, to zrobię go tutaj. Tu mogę? Tu mogę. Zrobię go tutaj. Ale nie mam kamienia. Przydałoby się obrona zamku. Dobra. Jak najszybciej muszę się zająć produkcją łuków. Bo muszę zrobić
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
szybką obronę muszę zrobić.
Potrzeba drewna.
Kurde, mać, nie denerwuj mnie.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dobra. Dwa domki. Tu będą szły łuki. W miarę chyba myślę szybko.
Jakieś polecenia?
No i on, co robi wieprz? Wieprz robi pałkarzy niestety i robi też kuszników. Co prawda chyba niewiele, aczkolwiek robi. Dobra, tu dołożę sobie, a może jabłonie tak dla beki. Niech będą. Dobra, trzy sady jabłoni będą tutaj. Co ja robię w ogóle? Pszenica, kurde. Nie bawię się w żadne sady jabłoni. Dobra, wszyscy idą do pracy powoli. Tutaj by się przydało zrobić kamieniołom, ale on mnie będzie ostrzeliwywał. Więc nie będę w stanie zrobić nawet. Nie, byczki nie będą w stanie przetransportować po prostu. On tutaj sobie zrobi posterunek, zaraz sobie zrobi kuszników i to będzie bardzo groźne.
Czekamy na rozkazy, tak?
Może go tu trochę obiję.
Ma coś w tej zbrojowni pusto. Wiem.
Łucznicy w gotowości.
Może zrobię szybko inżynierów i spalę mu spichlerz.
Potrzeba drewna.
Nie wiem, czy to dobry pomysł. Zrobię save'a tutaj. Save 1.
Zapisuję.
Dobra. Sprawdzimy, czy to dobry pomysł.
Wasza łaskawość?
Możesz na nas liczyć.
Buduję sprzęt oblężniczy.
30. Dobra. On jeszcze nie zrobił tutaj fuck, zrobił. Dobra, muszę ich szybko wybić. W każdym razie balistą ogniową. Dobra, tu się gospodarka bardzo powoli rozwija.
Balista ustawiona na pozycji.
Spichlerz proszę mu spalić. Jakbyście dali radę, byłbym bardzo zobowiązany. Fuck, on już atakuje. Cofać, cofać, cofać.
Balista ustawiona na pozycji.
Za mało drewna, mój panie.
Robimy tak. Koleś, nie marudź. Błagam, nie teraz.
Balista ustawiona na pozycji. Na pewno słuszna decyzja.
Tak, to słuszna decyzja, uwierz mi. Tu, na górę. Dobra.
Jesteśmy atakowani.
Lajtowo, lajtowo. Muszę się pocieszyć arabskimi zbrojnymi, jak na razie. Na górę.
Balista ustawiona na pozycji.
Tych kuszników bym był bardzo rad, gdybyście wybili.
Zrobimy co w naszej mocy.
Przyszła jakaś pszenica? Nie, ale drewno przyszło, okej. Dobra, dostał pan kusznik. Obija mi balistę. Dobra. Tego poproszę. Mogę już budować łuczników, świetnie. Tylko najpierw muszę zrobić koszary.
Nie można tutaj tego zbudować.
Nie mam złota. Mhm, racja. Więcej łuczarzy zrobię.
Zerowy podatek to jedno, ale może pomyślałbyś o jakimś małym podarunku. No, śmiało.
Balista ustawiona na pozycji.
Dobra, balistę mi trochę spałkowali, ale nie ma problemu. Dobra, zniszczę mu spichlerz. Ma jakieś jedzenie? Ma. Myślę, że to doprowadzi jego gospodarkę do dosyć mocnego kryzysu.
Balista ustawiona na pozycji.
A to mi pomoże objąć przewagę. Dobra, świetnie. Teraz cel spichlerz. Tu go będę, myślę, że go będę nękał po prostu. W ten oto sposób. Nie wiem, czy to zadziała, zaraz się przekonam. No balista, zasuwaj, zasuwaj. Brakuje mi zasięgu, patrzcie. Ale na spichlerz myślę... O! Możecie go zniszczyć przy okazji. Dadzą radę? Dadzą. Świetnie. Idzie pierwsza pszenica, co oznacza, że mogę zrobić młyn. Okej.
Jak tam on się trzyma? Dobra, jeszcze jeden hicior.
Balista ustawiona na pozycji.
Wieprz ma żelazo, niedobrze. Szybko zniszczyć ich, bo oni idą z dostawą żelaza. Zniszczyć ich, błagam. Dobra, to nie ma sensu. Spichlerzyk mu zniszczyć, bym był bardzo wdzięczny.
Naciągnąć przeciwwagę.
Nie, jeszcze kawałek. Dobra, tak będzie dobrze.
Naciągnąć przeciwwagę.
Jest? Świetnie, bardzo dobrze. Myślę, że mogę nawet tu kamieniołom się pokusić o kamieniołom. Tu na samym rogu. I tu jakieś dwa byczki. Spalimy mu spichlerz. Myślę, że on nie będzie w stanie się za bardzo pozbierać, jak mu spalę już spichlerz. Dobra, powoli się to będzie jarało. Ja sobie w tym czasie złożę powoli jakichś łuczników.
Czekamy na rozkazy. Łuk będzie ci służył. Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Kurczą się. Wiem, niedobrze. Czy muszą się kurczyć, bo to by było nielogiczne, tak? Ale... O, zbudował obronę.
Balista ustawiona na pozycji.
Niedobrze. Cofać.
Jesteśmy atakowani.
Balista cofnij. Fuck. A mogło to wyjść bardzo ładnie. Dobra, spalę mu sery.
Naciągnąć przeciwwagę.
Oni mają zasięg, a ja nie. Kamieniołom zrobił. Dobra, balistę sobie zostawię. Zaraz go tam ogarnę, tego wieprzusia. Tylko najpierw tak. Kamienia trochę potrzebuję. Nie mogę mu pozwolić robić kuszników tutaj, no ej. No ja nie zdziałam nic tą katapultą, znaczy balistą.
Balista ustawiona na pozycji.
Przyspieszę trochę. Widzę, że jest mąka i drewno. Mogę zacząć tu się bawić w piekarnię.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dziecko wypadł stąd.
Potrzeba drewna.
Drewna nie ma, ryly?
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Wow. Ale kryzys straszny w tej misji.
Balista ustawiona na pozycji. To stanowisko jest nieosiągalne.
O, może to będę mógł zaatakować. Świetnie by było, jakbym mu spichlerz mógł zniszczyć. Wiem! Może zrobię jakąś nie wiadomo jaką dużą ilość podpalaczy. To chyba... Nie, to nie wyjdzie, prawda? Bo on ma tutaj... No, to nie wyjdzie. Nie ma chłopów poza tym.
Potrzeba drewna.
Ale lipa. Jak ja mam się tutaj wyrobić? Dom. Żywność.
Ludzie cię kochają.
O Boże, nie mam kasy. Co ja mam zrobić? Dobra, sprzedam kamień, kupię żywność.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Muszę powoli osiągnąć samowystarczalną gospodarkę.
Balista ustawiona na pozycji. Naciągnąć przeciwwagę.
Dobra, zniszczyć mu...
Naciągnąć przeciwwagę.
Nie, bo może moja się spali też, a tego bym bardzo nie chciał. To tu mu niszczyć tam.
Naciągnąć przeciwwagę.
Możecie mu to niszczyć w sumie. Nie ma większego znaczenia to dla mnie. Tu bym mu się wbił podpalaczami i mu zjarał wszystko, ale on ma za dużo kuszników. To się nie uda. W sumie, po co ja robię balistę? Mogę przecież tu wbić podpalaczami, dobra.
Balista ustawiona na pozycji.
Okej. Teraz tak, browarki. Nie ma drewna, nie ma drewna. Są łuki, łuki sprzedam.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
O. I kupię za to drewno. Dobra, tak dwa browarki tu postawię. Dobra, na razie lajtowo.
Balista ustawiona na pozycji.
No spaliło się i tyle. Nic ciekawego. Może wyślę mały oddział podpalaczy.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Jedzenia brakło? Naprawdę? Nie jest. Wyślę mały oddział podpalaczy. Tutaj. O, żeby mu spalić kopalnię żelaza. Myślę, że mnie zniszczy. Chociaż nie, on tu chyba nie ma zasięgu aż tak. Chociaż może. Nie wiem, zaraz zobaczymy. Dobra, szybko atakować. Nie bić krów! Co wy robicie? Nie kazałem wam bić krów, tylko kazałem wam podpalić żelazo. Dobrze, nie ma na mnie zasięgu. Uciekać. Bardzo dobrze. Podpalacze się... Mogę wysłać mu jakiś okrzyk? Nie. Dobra, zjara mu się żelazo, bardzo okej, jak dla mnie. Idzie już studnia. Drugim jestem, no. Nie zrobię nic. O, dużo kamienia mam, dobrze. Mogę to opylić, chociaż w sumie wydaje mi się, że lepszym wyjściem byłoby zrobienie z tego obrony. Łucznicy nie będą dosyć... O, idzie tu na mnie armia kuszników.
Balista ustawiona na pozycji.
Muszę się nimi zająć. Dobra, tu mu się wszystko bardzo... Ole mu się, patrzcie, zajarało wszystko. Chcesz mnie tutaj, widzę, wyniszczać, koleś? Myślisz, że ja się ciebie boję? O, ale się zjarałeś, biedna kopalnia ci się zjarała. Dobra, przyspieszę trochę.
Zrobimy co w naszej mocy.
Proszę ich zniszczyć ładnie.
Jesteśmy atakowani.
Oj, ma zasięg na balistę. Tu proszę. Patrzcie, jakie twarde te balisty.
Balista ustawiona na pozycji.
Znaczy, kusznicy jacy twardzi. Wytrzymują naprawdę sporo. Moja gospodarka tu się, widzę, rozkręca powoli w jakimś mniejszym stopniu, no ale... Zawsze coś, no.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
O Boże. Jak tam balista? Dobra, trzyma się.
Balista ustawiona na pozycji.
Tu mu zniszczyć, bo on mi będzie niszczył nimi kamienie, a ja tego nie chcę.
Balista ustawiona na pozycji.
Nie, to nie ma sensu. On ma lepsze miejsce, no ej. To nie fair. Dobra, mam piwka, czyli mogę pobudować dwie karczmy. Jak ta moja popularność?
Lud czci twoją osobę, panie.
1, czyli standardowo. Dobra, sprzedam łuki. Na tych łukach muszę się, wiem. Skoro ja się dorabiam na łukach, to
Potrzebujemy więcej drewna.
ja może zbuduję więcej tych łuków w takim razie, co? To może by nie był i zły pomysł.
Potrzeba złota.
Złota, cholera, nie mam.
Balista ustawiona na pozycji.
Tu myślę, że dobrym pomysłem było zbudowanie takiej mega armii łuczników. I po prostu to byłby już koniec dla niego. Dobra, myślę, że mogę przyspieszyć. Tu mam moje T, mam. Nic mi się tu nie dzieje, nie. Wow, jakie mury, patrzcie, co się tu stało. On mnie tu będzie wybijał.
Balista ustawiona na pozycji.
Nie no, nie mogę na to pozwolić. Muszę go skontratakować. Nie będziesz mi wybijał armii.
Zrobimy co w naszej mocy.
Ani byczków z kamieniem. Powiedziałem. Jakbym szybciej ten spichlerz mu spalił, to może coś by z tego wyszło lepszego. Trochę się ociągałem i teraz, no nie wyszło. Ale kamień nadal dochodzi do tego, więc jest dobrze. Dobra, tu myślę zbuduję tą wieżyczkę. O, będzie świetnie, naprawdę. Tu murek jakiś. Tu schody. Dobra. I na niej dam malgonellę, ale to zaraz. Chociaż nie, chyba balista będzie lepszym pomysłem.
Balista ustawiona na pozycji.
Oj, balista, staraj się, bo zaraz umrzesz. Dobra, tracę balistę. Jak on mnie tu atakuje? Zabić ich. Za blisko sobie koleś podchodzisz. Tak blisko to ty aż sobie nie pozwalaj. Dobra. Zniszczyć mu byczka. Nie, bo oni mają już zasięg. Patrzcie, oni na strzała lecą od kuszników, nie? Jak tam? Jest za dużo mąki, dobrze, czyli mogę zrobić jeszcze kilka piekarni.
Nie można tutaj tego przebudować.
Za blisko nieprzyjaciela? Ciekawe gdzie. Dobra, mniejsza. Nie obchodzi mnie to. Dobra.
Zapasy w naszym spichlerzu skarbca bez zmian.
Dam podwójne. Trochę te 8 mam, dobrze.
Lud czci twoją stan skarbca bez zmian.
Mogę dać podatki, świetnie.
Stan skarbca bez zmian.
Mam dużo mąki, więc okej, sprzedam łuki, chociaż już myślę, że powoli warto by było inwestować w łuki.
Nie masz wystarczającej ilości.
Tak, myślę, że tu balistę zrobię, to będzie dobrym pomysłem. Będę mógł go lightowo wybijać.
Ale najpierw muszę mieć łuczników. Znaczy inżynierów, po pierwsze.
Nasze zapasy żywności kurczą się. Wasza łaskawość?
Inżynierowie. Dobrze, że mi kamień przychodzi, bardzo się z tego cieszę. Bo mogę jakoś tutaj zarobić.
Jak możemy pomóc?
Dobra, wystańcie tutaj.
Przegrupować się na stanowisko.
Zaraz was wezmę na wieżyczkę. Zbudował trochę żelaza, ale... Dobra, on ma tutaj troszeczkę armii, ale ja muszę tutaj trochę też zainwestować, żeby mieć lepszą armię niż on. Łuki. Chyba przed chwilą je właśnie sprzedałem, no ale to nic. Jeszcze więcej, więcej łuków potrzebuję. Muszę jakoś rozkręcić gospodarkę.
Lud czci twoją zapasy złota stale rosną.
Dobra, czyli mogę wam jeszcze podatki dać.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają. Nasz skarb pustoszeje.
Okej, teraz będzie okej.
Czci twoją osobę, panie.
Religii nie mam, więc dam może coś w razie, gdyby miała zmaleć mi moja popularność. Dobra, już się ustabilizowało to w miarę. Na początku było ciężko się wyrobić, nie powiem. Dobra, nie obij mi balisty.
Urządzenia potrzeba kilku wyszkolonych inżynierów.
Patrzcie, on już atakuje.
Jesteśmy ustawiona na pozycji.
Nie dać mu. Nie może sobie tak pozwalać.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają.
Dobra, padła balista. Wiecie co? Zróbcie nową balistę.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Bo ta balista tu naprawdę pomaga. Dosyć mocno.
Balista ustawiona na pozycji.
Obijać przeciwnika. Dobra, dwóch inżynierów to...
Potrzeba nam nowych ser.
Rekrutów, naprawdę. Drewna? Wow. A, nie ma łuków, bo nie ma drewna. No tak, dobra, drewno mogę kupić.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dwóch inżynierów poproszę.
Wasza łaskawość? Rozkazy zapamiętane. Balista ustawiona na pozycji.
Dobra, balista ogniowa sobie tutaj go obija.
Balista ustawiona na pozycji.
Obrywa dosyć ostro, ale to się zaraz zmieni. Dobra, wbijamy na górę.
Wyruszamy. Trzeba coś zbudować. Zajmuję stanowisko na machinie oblężniczej. Czekamy na rozkazy. Mój panie, już tam zmierzamy.
Muszę zająć przewagę. Mieć nad nimi. I wtedy już lajtowo wyrobię. Szybko łucznicy. Na zawał potrzebni.
Czekamy na rozkazy.
Jak najwięcej, jak najwięcej.
Ser.
Dobra.
Ruszamy natychmiast.
Dobra, mogę go tutaj obijać z daleka, a on mnie nie. W tym momencie mam większy zasięg i to jest super.
Jakieś polecenia?
Poprosiłbym bardzo ładnie tak.
Balista ustawiona na pozycji.
Balista stanie tu,
Czekamy na rozkazy.
a to coś będzie atakowało ich.
Zrobimy co w naszej mocy.
Dobra, tutaj widzę trochę zapasów. Dwa łuki, trzy. Jeszcze jakieś browarki, dwa.
No dobra, powoli obejmuję prowadzenie.
Spichlerz jest zapełniony.
Spichlerz jest zapełniony. Dobrze, czyli mogę zbudować większą ilość ludności.
Nie można tutaj tego zbudować.
Za blisko nieprzyjaciela? Aha, jakim prawem on zrobił sobie tu krowy?
Nie można tutaj tego zbudować.
A drugie pytanie, dlaczego ja tutaj nic nie zrobiłem? Też dobre pytanie.
Nie można tutaj tego zbudować. Ludzie cię kochają.
Kochają mnie, kochają, pewnie, że tak. Obijać mu ich proszę ładnie.
Tak?
Mają zasięg? Chyba mają.
Łucznicy w gotowości.
Mają, no to dalej.
Gotowy.
Czy czasem pożaru mogę mu nie Jakby mu tutaj pożar wzniecił, to by miał przerąbane.
Balista ustawiona na pozycji.
O.
Naciągnąć przeciwwagę.
Nie, bo wszystko już w balistę leci.
To stanowisko jest nieosiągalne.
No, na pewno nie. To nie wyjdzie. Dobra. Mogę tutaj?
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Nie. Tutaj mogę. Dobra, tu zbuduję. Tu na pewno. To będzie bardzo ok, myślę. Przejście zrobię.
Balista ustawiona na pozycji.
I tutaj też pełno łuczników.
Czekamy na rozkazy.
17 to nie pełno, ale...
Panie, nie możemy tam dojść.
Tu macie dojść.
Wyruszamy.
A, tu bym was poprosił. Wbiję mu tu podpalaczami zaraz, albo nie, zniszczę mu po prostu to. Spichlerzyk. Dobra, teraz tutaj będzie groźnie.
Panie.
Wow.
Jakieś polecenia?
Aż tak groźnie.
Zapełniony, mój panie.
Mhm.
Balista ustawiona na pozycji.
No tego się nie spodziewałem. No, balista w chwilę dostanie wybita. Ta balista nic nie robi.
Ustawiona na pozycji.
Dobra, może inaczej. Proponuję balista w spichlerz celować.
Naciągnąć przeciwwagę.
Schodzi, schodzi spichlerz. No, bardzo dobrze. Zaraz będziesz miał po jedzeniu. Mam nadzieję.
Balista ustawiona na pozycji.
Bez jedzenia nie będzie mógł robić ludzi, więc będzie ok. Pożar. I jeszcze kilka uderzeń. Mamy pożar. O, coś tu się pali. No, on sobie ugasił. Wow, serio? Całkiem sprawnie to zrobił.
Ustawiona na pozycji.
Dobra, inaczej. Zniszczę mu ten spichlerz po prostu i tyle.
Naciągnąć przeciwwagę.
To nie będzie miał jedzenia, a to jest duża strata.
Naciągnąć przeciwwagę.
No, może jednak.
Jesteśmy atakowani.
Nie chcę, żeby to się paliło. Dobra. Nie ma spichlerza. Mam nadzieję, że zostanie doszczętnie zjedzony. W cudzysłowiu. Dobra, mam propozycję. Przerzućcie się na produkcję kusz. Złożę tam kuszników. Łuczników już na razie myślę nie potrzebuję. I złożę tych, znaczy kupię tych łuczników, których mogę.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, ser. Czekamy na rozkazy.
I postawię ich tutaj.
Już tam zmierzamy.
A nuż coś zrobią. Kupuję jedzenie. Nie, donoszą mu. Jakim cudem? Przecież ja go tutaj obijam chyba. Albo mi się wydaje, że go obijam, a go nie obijam. Nie, to nie ma kompletnie sensu.
Łucznicy w
No, to nie ma sensu. Złazić stąd. Mam inny pomysł.
Panie! Ruszamy natychmiast.
To nic nie robi, tak moim zdaniem, więc poproszę dwóch inżynierów.
Ustawiona na pozycji. Zwolniony ze służby. Wasza łaskawość?
Trzech nie będzie. Złożę tutaj... Nie, nie złożę.
Przygotować sprzęt.
Złożę Malgonelę i będę mu obijał mury po prostu.
Co mamy? Zajmuję stanowisko na machinie.
A wy tutaj defujcie.
Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy. Wyruszamy.
O, świetnie.
Mangonela gotowa, ser.
W ten sposób to będzie wyglądało.
Tak?
Malgonela tutaj może łatwo bardzo go obijać.
Zasięg.
Ona nie ma jakichś dużych obrażeń, ale jest jak dla mnie dobra. Będzie go obijała po prostu z dystansu.
Gotowości będzie ci służył.
Dobra, myślę, że powoli go tam będę wyniszczał dzięki temu. 9 kusz mam, świetnie.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
No już złoto rozkręciło się trochę. Dobra, dokupię sobie to, znaczy zbroję i 10 kuszników. Uwaga. Tutaj. Bardzo szybki marsz. Malgonela jest taka trochę upierdliwa dla przeciwnika, ale jest ok. Trochę mu obija budynki, ludzi w zamku mu niszczy. Jak najbardziej ok. Dobra, muszę mieć przewagę kuszników. W związku z tym dokupię 18 kusz i 20 zbroi. No i dobra, teraz już
Trzeba nam broni, ser.
z 20 kusznikami dodatkowymi mogę to lightowo kończyć. Dobra, czyli teraz po prostu uzbieram sobie na pałkarzy. Gdzie są... Jaka mam popularność?
Czci twoją osobę.
1, dobrze.
Dobra. Dobra. Dokupuję... Może inaczej. Dokupię zbrojownię, bo jest trochę mała. I teraz tak. 40 pałkarzy myślę będzie ok. No, czyli teraz na 40...
Jedzenie, jedzenie, jedzenie!
Och, ale się podjarałeś jedzeniem.
Za bardzo przytyję.
To nie żryj.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Proste. Będziesz wyglądał jak wieprz. Któryś zakład jeszcze robi łuki chyba. Nie? Dlaczego mi łuki jeszcze przyszły? Dobra. Dobra, myślę, że mogę wbijać.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Drogie to. Bo to żelazo w sumie. Jakby nie patrzeć, a ja żelaza nie mam. Chwila, zrobię inaczej.
Balista ustawiona na pozycji. To stanowisko jest nieosiągalne.
Trochę cię tu popodpalam. Ponieważ ja to tam lubię podpalać, więc chyba się nie obrazisz jakoś za bardzo. Tam Algonela mu tam mury obija, jakoś to nie są jakieś duże zniszczenia, no ale są, tak, bądź co bądź. Proponuję spichlerz celować. Albo nie, tutaj, tu się mu zajara o wiele szybciej. Proponuję celować tu.
Naciągnąć przeciwwagę.
Damy radę? Nie? To jeszcze kawałek.
Balista ustawiona na pozycji.
Damy radę?
Naciągnąć przeciwwagę.
Damy. Dobra, i to mu się zaraz zjara. Zaraz popatrzymy. Tylko jeszcze wekiery. Dobra. Możemy tu w sumie obejrzeć, jak on się jara. Ej, czemu spichlerz mu atakujecie? Przecież prosiłem...
Balista ustawiona na pozycji.
Dobra, mniejsza. Może się zajmie ogniem reszta też. O, zajmuje się mu ogniem.
Naciągnąć przeciwwagę.
Reszta zamku jest świetnie. Nie, blokuje ta. Dobra, trochę się tam zjarają mu. Dobra, kolej został generalnie wyniszczony w tym momencie. Myślę, że mogę wbijać.
Tak jest, szef.
Tak, któryś zakład robi mi łuki, ale który?
Trzeba nam nowych rekrutów, ser.
Potrzeba więcej złota.
Ten robi kuszę, ten też, ten też, wszystkie. Więc o co chodzi? Chyba że ja coś pominąłem. Nie. Bo mi łuki przychodzą ciągle.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Ten robi kuszę, widzę.
Tak jest, szef. Potrzeba nam broni, ser.
Dobrze, wiem. Dobra, wbijamy.
Czego?
Dobra, pikinierzy też mogą iść.
Ruszać się.
Żeby nie było nikomu smutno.
Stańcie tu.
Balista ustawiona na pozycji.
W sumie te mury są tak zniszczone, że w chwilę pójdą. Czterej kusznicy nie są chyba jakimś wielkim zagrożeniem, więc okej. Jak te mury chyba słabo.
Wiadomość od wieprza.
Co się ze mną dzieje?
Umierasz, krótko mówiąc. Krótko i na temat. Czterej kusznicy mnie nie powstrzymają.
Atakowani.
Na pewno nie czterej. No jeszcze ich dałeś tutaj bardzo mądrze. A nie, nowych sobie zrobił, okej. Niszczyć mury, niszczyć. Wbijamy. Na wieprza. Dobra. Koniec misji. Świnka zawiśnie. Na stryczku. Dobra, Kajubi zwycięstwo, kolejna misja za nami. Dosyć łatwa. Zwycięstwo! Dobrze, bardzo dobrze. I kolejna misja, ale to już zapraszam Was na kolejny odcinek. Trzymajcie się, na razie.